Siema, z tej strony Mroowa, witam was w nowym odcinku Tomb Raidera. Nie wiem, czy wszystko jest idealnie tak jak w poprzednim odcinku, to znaczy chyba mam więcej surowców, a to dlatego, że gra mnie troszkę strollowała i stwierdziła, że nie zapiszę ostatniego save'a, więc musiałem grać od ostatniego obozu, który był jeszcze przed Zogatką z dzwonem i tak dalej. Ale dobra, trudno, nadrobiłem. Wow, wow, wow. A już myślałem, nie, nie da się tego otworzyć. A nie, da się chyba, bo drzwi niby się... Chwila. Co mam w takim razie zrobić? Mam iść tam. Tędy? Chyba tędy. Dobra, to ciśniemy. Aha. Lara zwolniła kroku. Surowce! O, to akurat zobaczycie, ile mam surowców. 1155, także... Chyba ostatnio miałem około 700 albo 400, także dużo, dużo więcej mam niż ostatnio. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to zrobiłem. Widocznie ostatnim razem przegapiłem 3/4 lota. Co jest możliwe. O Jezus. O, ognicho, dobra, to zaupgrade'ujemy sobie od razu punkt bez powrotu, to na razie nie będzie mogła korzystać z szybkiej podróży. Aha, no dobra, ale i tak nigdy z niej nie skorzystaliśmy, więc... Właśnie.
Ta chińska ceramika ma kilka tysięcy lat.
O, to już widzieliśmy. Czyli troszeczkę się cofnąłem za bardzo, albo po prostu ostatnio... Albo zrobiłem kółko, dobra, nieważne. Ulepszenia do łuku. O, to już miałem strzały z napalmem wtedy, to zupgrade'uję. Wezmę te wybuchowe strzały, no. Czyli jednak surowców nie miałem wcale jakoś dużo więcej, tylko po prostu nie zupgrade'owane miałem rzeczy. A co ja wtedy wybrałem za umiejętność? Nie wiem, ale szczerze... O, nie, chciałbym coś takiego... Wykończenie z normalnego fizycznego ataku. Jest coś takiego? Nie, no dobra, to kij, to mistrz łuku niech będzie, dostaniemy jakiś lepszy celownik. Chciałbym właśnie zobaczyć, ulepszony celownik, jak to tam jest napisane. Chciałbym zobaczyć, co to jest. Ale dobra, gdzie my mamy... Aha, tędy. Open the gate. Open. Wow. Znowu śnieg. Znów z tym pasztetem. Wow, fajnie tutaj. Trzeba przyznać. Co prawda widoki po bokach nie mamy z nic niesamowitych, bo zasłania nam śnieg. Ale tu jest zajebiście.
Dlaczego to robisz, Matiasie?
Tak.
Zrobiłem po to, by przeżyć. Ilu ludzi ty zabiłaś, by osiągnąć to samo? Tutaj nie ma bohaterów. Tylko ci, którzy ocaleją.
Himiko jest niebezpieczna i wściekła! Pała żądzą zemsty i posiada prawdziwą, destrukcyjną moc!
Zwykła śmiertelniczka za królową? Powiedziałbym, że za wolność to dobra cena.
Aha. No dobra, no to biegniemy naokoło w takim razie. Chyba, z tego co rozumiem. Gdzie ja tu mogę się wpiąć? A, tutaj, dobra, nie zauważyłem. Do góry. Przyspieszenie. Yeah! I gdzie teraz? W prawo. Okej. Jump. Muzyka jakbyśmy do dynamicznej akcji, ale taka nie jest, ale dobra. O fuck! Lol, lol. Dobra, chyba zbugowałem grę, jak zwykle. Tak, teraz powinienem teoretycznie zginąć, więc tak zrobię. Ogólnie zwaliłem, bo nie złapałem się tej liny, tylko przez przypadek strzałkę w dół i spadłem właśnie tam. Ech, fail. O, czekajcie, skrzynka. <laughs> Exp. Dobra. Z powrotem tutaj. Teraz w prawo. Ugh. Dobra. W dół. Teraz w prawo, teraz tak. No, what the fuck? Nie, to jest lina, po której... What the fuck, to w takim razie gdzie ja mam iść? Bo nie ogarniam. No tutaj to definitywnie. W górę. Chyba że tam na jakąś belkę, której nie zauważyłem, no to to jest całkiem możliwe. Nie no, ale gdzie? Że niby tam? A, okej, dobra, fail. Myślałem, że mamy na tą linę, abym po prostu wtedy kółko zrobił. Wow. Ugh. Git. Do góry. Boże, kto tu w ogóle budował jakieś budynki? To musiało być hardkorowo. Aha. Mam zapukać do drzwi. O fuck. Do mnie. O. Chwila, jak mam to uderzyć jakoś? Mam coś tak pootwierać, pozamykać jak ostatnim razem? To mogę jakoś? Nie. To dosyć ciekawe, chyba że jak ja przeciągnę to w tą, to wiatr sam to napędzi. O właśnie, w ten sposób. Git.
Okej. Cały budynek jak zwykle się rozpada. Wow, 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 wow. Tu jest jakiś dzwon. Wow, do takiego elementu też się nigdy nie przyciągaliśmy, z tego co pamiętam. Fuck! Wow, wow, wow. Dobra. Już wiem chyba dlaczego. <laughs> Aha, czyli jak ja przejdę, to to jest... What the fuck, to w takim razie co ja mam zrobić? Znaczy... Chwila. No chyba tam mam doskoczyć. A, dobra, nie, bo wcześniej kliknąłem spację i...
Laro, uważaj! Oni idą w twoją stronę. Zrobiliśmy co się dało, żeby ich spowolnić.
Dzięki, Reyes. Dostańcie się do kutra. A jeśli nie wrócę...
Nie zostawimy cię tutaj. Będziemy czekać.
Derp. Czyli mamy jeszcze teraz wielu fanów, którzy chcą nasz autograf. Boże kochany. <laughs> Dobra. O fuck! Co to było? Zdzisław, jak ty budujesz te schody? Do góry. Fuck, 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 fuck! Wow, dobra, było blisko. Zapomniałem, że trzeba na takiej powierzchni dwa razy spację klikać. Raz i drugi, dokładnie. Zaraz tu coś znowu się też rozpadnie. W ogóle cały ten budynek nie wygląda zbyt stabilnie. Gdzie mam iść? Wow, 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 co się dzieje? A, tak po prostu takie tam burza, żebyśmy mogli przejść dalej. Dzięki! Uhu! Mi to tam się podoba. Oj, co się dzieje się? Chwila, a stąd gdzie? W dół? Tak, w dół. Nie zauważyłem. Wow, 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 wow. Okej, teraz na Bożka. Chwila, dobrze ja w ogóle idę? Czy tutaj? Nie, tutaj na górę, dobra. Git. Rozpalę sobie ognisko. Mam tu amunicję. Co by wskazywało na to, że zaraz będzie jakaś bójka, skoro dają mi ammo. Fuck! Boże, chciałem zawrócić. O! Wow. Aha, dobra. Znowu elementy wspinaczki. Które swoją drogą są strasznie proste, po prostu trzeba trzymać jeden przycisk myszki. Wow, chwila, nie. I co jakiś czas właśnie w ten sposób nam coś jest zabierane i musimy pomyśleć trochę więcej i tyle. Ale pod względem zręcznościowym to to jest banał. Ale szczerze mówiąc, na przykład taka wspinaczka była w Assassin's Creedzie i była bardzo fajna, więc ja tam nie mam nic przeciwko. Wow. Co tu się dzieje? Pieruny z dupy.
Ojeju. Ciśnij w górę. Swoją drogą hardkorowa przechadzka. Soro, a ty, co robiłeś w weekend? <laughs> Poprawię słuchawki. A, nic nie słyszę. Fuck, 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 fuck. Dobra, już naprawiłem. No, Lara.
O, wielka królowo! Po wielu próbach zdobyłem dla ciebie naczynie! Przelej w nie swą duszę i powróć do tej ziemskiej powłoki! Przelej ją i bądź odrodzona! Przelej i przebudź się!
Jaka schiza. Aha.
Szlag, muszę tam iść.
Czyli tutaj jest jakieś w ogóle pole siłowe, przez które nie możemy strzelać, rozumiem. Ja walę, jakie wiksy się dzieją. A nasza prędkość... <gasps> Tutaj przeciwników się nie spodziewałem. Okej. Szczerze mówiąc nie wiem, czy mamy... Nie, to były te strzały wybuchowe, serio? Jakoś tak myślałem, że naprawdę będzie napierdzielało. A nie, dobra, wybucha, nie zauważyłem w ogóle. Wow, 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 wow. Fuck, zrąbałem. Okej. Tu jest to pole siłowe. Czy to jest spowolnione tempo, czy o co chodzi, bo nie ogarniam. Czy po prostu wiatr w tamtym miejscu jest taki silny. Zaraz chwilę poczekam, niech się życie zregeneruje. Ja, tak jakby stamtąd coś? Nie. Zdawało mi się. Fuck, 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 fuck. Ktoś jeszcze? Chętny? O, zes, zes. Masz łepek. No serio, nie, pierdzielę. Dobra, surki zawsze dobra rzecz. Łapcie. Nie, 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 la, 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 la. Smutne jest to, że po jakby każdym moim granatniku nie mogę użyć normalnego strzału, tak jakby tylko koniecznie muszę przeładować od razu po wystrzale granatnik. To tak trochę jest dziwne. Łapaj. Co się stało? Chwila, coś mam robić czy co? Bo nie ogarniam.
Aha. Jakim cudem oni w takim razie idą? Skoro my ledwo co się trzymamy na tym. No dobra, nieważne. Nie ma opierdzielania się. No teraz to się dzieje, to trzeba przyznać. Wow. O. O. Współczuję gościowi. Nawet, że był moim wrogiem, ale to musiało boleć.
Trzymacie mnie, dranie!
Fuck. <laughs> Fuck. Wow. No nie, no. Myślałem, że już mnie ten granat nie dosięgnie, a to taka lipa. No dobra, trudno. Jeszcze raz w takim razie. Oh hi! Jeps. Aha. Dobra, a chwila. Chyba znalazłem śmiesznego buga. Jak zrobimy przewrót, to mamy automatycznie przeładowaną broń, ale nie jestem pewien. No brawo. Wybijam was od początku gry, a wy nadal się nie nauczyliście, że zesłanie na mnie pięciu chłopa to jakoś... O fuck, nie za dużo. No dobra, nieważne. Jednak 2 miliony granatów coś potrafią wskórać. Okej. Okay. Nie, <laughs> no kurde. Gin, okej. Ciśniemy. Shit. Wow, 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 kręci się, kręci się. No Jezus Maria. Ile można umierać pod rząd? Dobra, wiecie co? Teraz zrobię coś takiego, że po prostu będę stał z tyłu i nie szarżował jak debil, bo to... Ile razy można przechodzić jedną sekwencję? Dobra, łap. Sobie wejdę. I teraz stąd będę kampił. Koniec. Pierdzielę. Bo w tej grze bez osłony naprawdę jest trudno. Okej. Dobra, tutaj zaraz wejdą, o ile nie muszę podejść, żeby aktywować skrypt. Niestety realia. Fuck, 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 fuck. Dobra. Potocz się tam. <gasps> Jak pięknie ten granat wpadł. Ojej. Mogę tam strzelić? Coś to zrobi? Nie. Niezbyt. Ewentualnie... <laughs> Ja tam nie idę, dobry tekst. Dobra, chyba w końcu się udało.
Okej. Okay. Nasza koleżanka umiera, ale ja sobie pozbieram trochę EQ na upgrade'y, a co mi tam. Co najwyżej zginie i będzie przesrane. A właściwie będzie tym bogiem. Czy boginią, cokolwiek. Tu nie mogę wejść? Nie. Tędy? Nie. Tak ja mam iść. Tu jest gościu z lotem jeszcze. Wow, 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 coś się chyba dzieje. A, gościu z tarczą. Chwila, czym ja ostatnio go tak rozwalałem? Tym chyba. Wybuchową. Tak, dokładnie. Wybuchowych strzał się troszkę boją. Okej. O, co się stało? Ja strzeliłem pomiędzy nich, a oni umarli. No jak to lubi. Chwila, co się dzieje? Co się dzieje się? Tam jest typ, ale nie mogę strzelać w ogóle. No i jestem za ścianą, jakim cudem? Co się dzieje? O. Czemu te pioruny zamiast strzelać w nas, strzelają w tych typów? To jest dosyć dziwne. Bo skoro to jest jakaś kontrola nad tymi piorunami i ona chce nam przeszkodzić, żeby do niej dojść, to nie może po prostu w nas walnąć? Slow motion. O. Czyli jednak nie ukradli nam chyba bossa. Aha. Czyli naboje go zbytnio nie ruszają. Co mam ci, gościu, w takim razie zrobić, żebyś ty... Gin, rzecz! Spalę cię! Okej. Mamy tutaj taką małą... Chwila, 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 chwila. Czy mi się zdawało, czy... Przez chwilę miałem czerwony, czerwony celownik, tak jakbym znalazł jego słaby punkt. Dobra, nie wiem. Napierdzielać. Może w głowę? Nie? Wow. O, w dupę. Dobra. Mało odsłonięte plecy. Chodź, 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 jakiś quick time event czy coś. Fuck. Nie wiem, czy dobrze. Chyba trafiłem. Dobra, git. Coś mu się niby stało. No tak, więcej mi tutaj przeciwników. Myślisz, że boss to dużo? Dowalimy ci jeszcze trash.
Giń, plecki, masz, podrapię cię. Chodź tutaj. Wow, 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 wow. Dobra. No żeż spłoni. Skończyła mi się amunicja do łuku, to trochę słabo. Wow! Ale nas gościu zmiótł, mam nadzieję... Nie, dobra, nie ma nas na hita. Ale jest tego bliski, także trzeba uważać. Dobra, przewrót teraz. Jestem na jego plecach, granatnik ci w plecy. Wow! <laughs> Dobra, nas to bardziej chyba ruszyło niż niego. Wow, dobra. Masz plecki. O, jest! No, bij go, dobra. Pyk. Zbyt dużo mu tym nie robimy, to trzeba przyznać. Masz tam zabawkę. No strzelaj, lala. Fuck. Oj, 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 oj. Nie, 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 wal się. Co to jest za walka? Chwila, on ma chyba łeb już odsłonięty, no dokładnie. Ojoj. Jeszcze tak czuję, że tak dwa granatni pewnie już będzie leżał. O, a nawet jeden. Jebut! Jeszcze raz. Tak, dobrze. <laughs> Ohohoho. Dobra. Fuck. Oj, oj. Dobra, czekajcie, sorki za ten, ale muszę na chwilę. Fuck, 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 fuck. Dobra. Robię tutaj cięcie, zaraz wracam. Dobra, sorry wielkie. Ale niestety musiałem na chwilkę zobaczyć, co się dzieje. Dobra, zresztą nieważne. O fuck, tak kliknąłem mapę. Wow. Tak dawno nie widzisz mapy. Teraz jeszcze uzbieram sobie rzeczy. Co z tego, że nasza przyjaciółka umiera? Lot ważniejszy. Dobra, a teraz już ciśniemy. A w ogóle będę mógł przez to przejść? A no mogę, no to zarąbiście. No i co teraz? W ogóle możemy tutaj strzelać? To jest dobre pytanie. Aha. Wow, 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 wow. Co tu się dzieje się? A masz! Co się dzieje się? Fuck. Wal się, gościu! O tak. Nie dali mi strzelić. Mamy dwa pistolety. Yeah, giń! Fuck yeah, to było genialne.
Właśnie tak czekałem, aż w końcu będziemy mieli dwa pistolety, bo w końcu Tomb Raider jest tego przecież kojarzona. Aha. Co my zrobiliśmy tak właściwie? Bo nie ogarniam troszkę, jakiś kołek z dupy wsadziliśmy, no dobra, ale zadziałało chyba.
Sam. O, sam. Dzięki Bogu. Laro. Co się dzieje? Jestem tu. Jesteś bezpieczna. Już dobrze. Już dobrze. Uratowałaś mnie. Wiedziałam. Obiecałam ci. Zabierzemy cię do domu.
Jakieś światło na nas spada. Burza się uspokoiła. Epickość!
To Lara! Ma sam! Udało się jej.
Wszystko będzie z nią dobrze.
Co tam się wydarzyło?
To już koniec. Teraz możemy odpłynąć.
Dobra, wynośmy się stąd.
Byłam taka ślepa, taka naiwna. Przez wiele lat odrzucałam ojca, wątpiąc w niego tak jak inni. Tymczasem on miał rację w tak wielu sprawach. Chciałabym mu to teraz powiedzieć. Jest tyle tajemnic, które traktowałam jak zwykłe opowieści, lecz granica między mitem a prawdą okazała się mglista i niewyraźna. Muszę znaleźć odpowiedzi. Muszę zrozumieć.
Łaha, w takim razie to już koniec Tomb Raidera. O Jezu, tego to się szczerze mówiąc nie spodziewałem. Tak trochę, nie wiem, zaskoczyło mnie to zakończenie. No niby zabiliśmy tam wszystko, ale... O hej, dobra, jeszcze coś jest skrzynka, więc się zamykam.
Potrzebujesz czegoś? Nie wiem, co właściwie przydarzyło ci się na tej wyspie, a sądząc po twoich ranach i wyrazie oczu, chyba nawet nie chcę wiedzieć. Tak czy inaczej, płyniemy do domu.
Ja nie wracam do domu.
Okej, czyli to było wyraźna zapowiedź, że raczej powstanie następny Tomb Raider. No dobra, no to czas na ocenę w takim razie, ale jeszcze przed tym wam powiem jedną rzecz. A to będzie to, że chyba nagram jakiś jeszcze dodatkowy, bonusowy, czy jakby to nazwać, odcinek z Multika, bo szczerze mówiąc jeszcze go nie tknąłem, ale słyszałem, że jest słaby. Ale no dobra, nie będę oceniał przed tym i mówił tylko z opinii innych, jeżeli mogę przetestować i tak dalej. No dobra, co do gry. To na pierwszy ogień pójdzie jej czas. No i szczerze mówiąc, jak patrzyłem na Steamie teraz przed sekundą, bo nagrywam to po grze, to jest to 9 godzin, no i jest to słabo, naprawdę słabo. Spodziewałem się tak koło 12 godzin, no co prawda nie robiłem tych questów pobocznych i tym podobnych, więc no można to niby wybaczyć. Aczkolwiek no 9 godzin, no to jako fabułę główną to jest naprawdę... Moim zdaniem powinno być właśnie to takie 12 godzin, to jest tak naprawdę taki standard, do którego przyzwyczajają nas inne gry. No dobra, ale tyle o długości. Teraz może grafika. No to grafika, zresztą widzieliście, była niesamowita. Były to nawet nie najwyższe ustawienia, więc gra mogła pokazać jeszcze więcej, ale mój komputer już nie. <laughs> Dobra. Były tam zastosowane te nowe włosy, ale widzieliście, jeżeli oglądaliście, to były one tylko w pierwszym odcinku. No na pewno to było fajne, ale też zżerało strasznie dużo, Boże, komputera, no zasobów komputera, po prostu procesora. Dobra, jeżeli chodzi o dźwięk, ogólnie audio, no to muzyka była dobrze dopasowana, nie przerywało jej niczym w God of Warze Ascension, jak to teraz, nie wiem czy wiecie, właśnie są takie Boogie Nice.
Dźwięk broni też był ok, naprawdę. Wszystko stało na wysokim poziomie, dubbing i tak dalej też był niczego sobie, trzeba przyznać. No dobra, gameplay. Gameplay jako gra była naprawdę fajna, wciągała i chciało się grać, to na pewno. Ale no właśnie ten czas gry, ale no dobra, to już o tym mówiłem. A fabuła gry, no fabuła gry była dosyć ciekawa, ale to właśnie też się przekłada na czas. Boże, wszystko o czas tutaj chodzi. No więc fabuła była naprawdę ok, ale tak jakoś zerwała się na koniec. Po prostu dub, jeb, dub, koniec gry, dziękujemy, dobranoc, kupuj następną część. Tak właśnie się poczułem, no dobra. Ale no i tak, dzięki wielkie za oglądanie i cześć.